Jakie twoje osobiste cechy spowodowały, że jesteś najbardziej popularnym czy najbardziej chwytliwym wróżbitą w Polsce?
Na pewno szczerość. Na pewno szczerość. Widzowie lubią po prostu naturalność i szczerość. To jest przede wszystkim. I widz wie, kto oszukuje, kto nie oszukuje.
A teraz?
Widz jest bardzo dobrym obserwatorem. Ja prowadzę ponad 2 lata programy telewizyjne na żywo i naprawdę ja wiem, jakie są ich oczekiwania. Kobiety bardziej subtelniejsze pytania zadają, czyli uczucia, miłość, związek, wierność mężczyzny. A mężczyzna bardziej pyta o konkretniejsze rzeczy. Praca, finanse, firma. Ale też pytały o kobiety i o wierność kobiet. Jak się potoczy dalej ta sytuacja, co będzie ze związkiem, czy jest możliwe uratowanie tego związku, ale też potrzebuję porozmawiać niekiedy jak po prostu z kumplem czy z przyjacielem. Czy się wyżalić, czy popłakać, czy po prostu usłyszeć dobre słowo. Nie na zasadzie pocieszenia absolutnie, czyli okłamywania z kart, ale na zasadzie po prostu takiego wsparcia bez kart.
A czy nie sądzisz, że to te czasy tak prowokują ludzi do tego, żeby uciekać w ezoterykę?
Też, oczywiście, no, mamy trudne czasy. Jest walka z bezrobociem, jest problem z życiem, uczuciem, ludzie nie mają czasu na miłość. Młodzi ludzie zamiast myśleć o ślubach i legalizowaniu związków wolą spełniać się zawodowo, chociażby.
Jak stawiałeś, czy pytałeś karty, czy runy, bo teraz nie wiem, o prognozę, o horoskop dla dworca w Gdyni i już te karty powiedziały ci, co z tą Gdynią będzie, jak odebrałeś tą prognozę? Czy to jest dobra prognoza dla tego dworca, który w tej chwili jest w remoncie?
Dobra prognoza, tylko zobaczyłem od razu takie jakieś ograniczenia, które sobie teraz są w pewnym stopniu stawiane poprzez różnego rodzaju takie zamartwianie się i poprzez nie do końca takie dowierzanie tego, co będzie. Czyli więcej trzeba by było z takim powerem pójść naprzód. Po prostu, czyli nie na zasadzie, a no to ryzykujemy, tylko a działamy, bo później będą przecież zyski.
Mhm.
Czyli większego takiego przekonania, większej takiej pewności, takiego większego zdecydowania.
Czyli podsumowując, dobrze będzie z dworcem w Gdyni.
Jak najbardziej, no jak będzie dobrze zarządzana, uważam, że tak, to uważam, że będzie bardzo dobrze. Tym bardziej, że dworzec nie będzie, to powiem, takim skupiskiem ludzi, tylko tak jak mówiłem, że będzie większym takim też centrum wydarzeń jakichś kulturalnych i takich jakichś artystycznych wydarzeń.